Czy wie pani, jak daleko sięgają granice Jury?
No zapewne jakby wskazywała nazwa Jura Krakowska-Częstochowska, wyznaczane miejscowościami Częstochowa, Kraków.
No nie do końca. Są tacy, którzy mówią Jura Krakowsko-Częstochowsko-Wieluńska. Ale my dzisiaj udamy się na te północne krańce Jury, żeby zobaczyć, jakie ciekawostki one w sobie skrywają. A jest co do oglądania.
Poszukamy skarbów.
Jedziemy? Chodź.
Jest taka jedna gmina. Leży w północno-wschodniej części województwa śląskiego. Szczyci się swoimi lasami, terenami zielonymi, czystym powietrzem oraz ekologią. A wszystko zaczęło się tu 8 wieków temu, kiedy jeden z piastowskich książąt tak się nią zachwycił, polując w pobliskich lasach, że nadał jej specjalne prawa i nazwę z dębami w tytule. Miejscowość o nazwie Dąbrowa przez wieki pozostała, ale by odróżnić tę szczególną, na początku XX wieku dodano do niej określenie zielona. Na dębach się nie skończyło.
No, Dąbrowa to nie tylko Dąbrowa, ale ta Dąbrowa Zielona, w tej, w której jesteśmy. Bo ona tak naprawdę datuje się na rok 1248, kiedy to Konrad Mazowiecki, właściwie jego syn, Kazimierz Książę Kujawski, nadał prawa tej osadzie, gdzie pewnie wcześniej w tych starych dębach, dębowych lasach polował.
Czy jakiekolwiek zabytki po tych dawnych czasach pozostały?
No, może po XIII wieku to nie, ale tak naprawdę teraz znajdujemy się w kościele XVI-wiecznym, zbudowanym w 1554 roku i w kościele XX-wiecznym, bo jesteśmy w dwóch kościołach. Otóż część tego kościoła XVI-wiecznego wykorzystano do rozbudowy tego pięknego kościoła pod wezwaniem świętego Jakuba w Dąbrowie Zielonej na początku XX wieku w 1910 roku.
Pamiątki pozostały.
No, przede wszystkim wspaniałe polichromie, Przepiękne nagrobki pozostałe po fundatorach tego XVI-wiecznego kościoła i mnóstwo bardzo ciekawych zabytków.
Kościół mógł więc powstać tu już w XIII wieku. Dziś wiemy, że do roku 1554 była to świątynia modrzewiowa. Potem rozbudowywana, przebudowywana, dobudowywana, zmieniana. O każdej z nich najlepiej opowiadają XVIII-wieczne polichromie, które budzą podziw górując na sklepieniach oraz wewnątrz kopuły. Ale zabytków jest tu dużo więcej. Takich jak rokokowe ołtarze z 1776 roku, renesansowe portale i nagrobki dobrodziejów świątyni z 1600 roku, rzeźbiona chrzcielnica z 1778 roku, a nad nią, co rzadko można spotkać w takim miejscu, unikatowa płaskorzeźba Chrztu Chrystusa z drugiej połowy wieku XVIII. Z Dąbrowy Zielonej szlaki przywiodły nas do Nieznanic.
Do Zielonych Nieznanic. Za nami pałac w Nieznanicach i miejsce z ciekawą historią.
Pałac co prawda liczy sobie niewiele ponad 100 lat, ale pewno było tu coś jeszcze wcześniej.
No wcześniej był modrzewiowy dwór, bo majątek należał wtedy do rodziny Gogolewskich, ale ci tak średnio chyba gospodarowali, ponieważ majątek musiał zostać zlicytowany. Później kupiła to rodzina Kończykowskich, później przekazała to w ręce rodziny Dębińskich. Tam było trzech braci utracjuszy, którzy przegrali majątek na wyścigach konnych i wreszcie szczęście uśmiechnęło się trochę, jak Leon Wünsche w 1876 roku kupił ten majątek.
Uśmiechnęło się.
Rodzina Wünsche, pochodząca z Görlitz, czyli z polskiego Zgorzelca, wreszcie zaczęła tutaj porządnie gospodarować. I wtedy to właśnie syn Aureliusz Wünsche wybudował ten wspaniały pałac w 1918 roku.
Po tamtych czasach coś pozostało.
No przede wszystkim wreszcie pałac ma szczęście do obecnych właścicieli, którzy zrobili tutaj prawdziwą jurajską perełkę.
Zobaczymy.
Chodźmy do środka.
Proszę zobaczyć, jakie wspaniałe wnętrza.
Obiecywał pan, że zachowało się coś do naszych czasów.
No, przede wszystkim to wspaniałe entrée, to tutaj w tym miejscu właściciel siedział i witał swoich gości, a dzisiaj witani są turyści.
To pałac, który wart jest zobaczenia, zwłaszcza że zachowało się sporo z wyposażenia wnętrza. W przestronnym holu zobaczyć można przepiękne zabytkowe boazerie i balustradę wieńczącą schody z piętra na parter. W holu wisi także 100-kilogramowy kryształowy żyrandol, który sięga z pierwszego piętra aż na parter. Zabytkowe są okna w pałacu i dekoracje, które je ozdabiają, wreszcie liczący sobie blisko wiek piec kaflowy. No i zdjęcia, które przypominają o historii tego miejsca i jego właścicielach, dzięki którym pozostał, a i dziś istnieje.
I znów wróciliśmy na szlak Orlich Gniazd.
No, co prawda to miejsce Olsztyn głównie znany jest z zamku, ale jesteśmy tu chyba nie tylko z tego powodu.
No, przede wszystkim dlatego, że jest piękny zamek olsztyński, ale to z niego, właściwie z kamieni, z murów olsztyńskiego zamku powstał ten kościół. Kościół pod wezwaniem Jana Chrzciciela powstał już pod koniec XVIII wieku, a ufundował go Jerzy Dominik Lubomirski, starosta olsztyński. I kościół skrywa w sobie również dzisiaj ciekawe pamiątki. I jedną z nich, która jest w lochach pod kościołem, zobaczymy. Idziemy?
I trudno się dziwić, że olsztyńska świątynia ma swoje tajemnice. Powstała przecież u podnóża jednej z największych warowni szlaku Orlich Gniazd, średniowiecznego zamku Kazimierza Wielkiego. Pierwsza wzmianka o nim pochodzi już z roku 1306, choć wtedy nosił on nazwę Przymiłowice i był istniejącą tu do drugiej połowy XIII wieku strażnicą. I to ją rozbudował wiek później Kazimierz Wielki, jako jeden z najważniejszych i najbardziej warownych zamków na pograniczu śląsko-małopolskim. Zamek był m.in. więzieniem dla szlachty. Tu swojego żywota dokonał słynny Maćko Borkowic, wojewoda poznański, który, jak opisywał to Jan Długosz, związał się z rozbójnikami i złodziejami, z czego czerpał niemałe zyski. Król kilkakrotnie upominał Maćka, jednak wobec braku poprawy ze strony wojewody pojmał go, a następnie skazał na śmierć głodową w jednej z baszt olsztyńskiego zamku. Ale zamek to też tragiczna historia dzielnego starosty Kacpra Karlińskiego, który poświęcił syna, by obronić warownię przed najeźdźcą. Wpierw byłem Polakiem niż ojcem, miał powiedzieć dzielny obrońca. Ale bohater, który pozostał w kościelnej krypcie, to postać, o której wiadomo niewiele, choć można zobaczyć, jak wyglądał.
Uwaga na schody. Zapalmy światło. Już jesteśmy w lochu pod kościołem i proszę zobaczyć, tutaj w środku tego lochu zmumifikowane zwłoki konfederata barskiego, który ranny ciężko pod Częstochową tu w Olsztynie znalazł swoją śmierć.
Pozostał na zawsze.
Pozostał na zawsze.
Epolety i guziki. Tyle pozostało po dzielnym obrońcy Jasnej Góry z czasów Konfederacji Barskiej, który pozostał na zawsze w olsztyńskiej krypcie. Jego historia to niezwykła opowieść. Nazywał się Zieliński, a w każdym razie tak przetrwał w tradycji. A co do legendy? Jest jeszcze jedna, o butach. Te prawdziwe, w których go pochowano, miały zniknąć podczas II wojny światowej, kiedy tereny te zdobywała Armia Czerwona. Komuś spodobały się oficerki konfederata i zamienił je na swoje kamasze. Dziś już tylko turyści i nocne ćmy zakłócają jego czterowiekowy odpoczynek.
Dziś zobaczyliśmy zabytki nieco zapomniane, a przecież wciąż budzące podziw swą historią.
Co prawda nie leżące na szlaku Orlich Gniazd, ale to właśnie szlak Orlich Gniazd z jego zamkami położonymi na zachodniej części Jury Krakowsko-Częstochowskiej chronił również te tereny. Tereny bogate w historię i w ciekawe pamiątki. Warto je odwiedzać.
Żeby zobaczyć te pamiątki i żeby poznać tą historię, trzeba po nią sięgnąć osobiście.
I pewnie będziemy po to sięgać w następnych odcinkach również.